Królem strzelców w sezonie 2014/15
Zwycięzcą w kategorii napastnik sezonu jest
Zwycięzcą w kategorii piłkarza sezonu jest Kamil Wilczek.
Kamil Wilczek.
Kamil Wilczek.
Poza tą jedną statuetką przewidziałem jeszcze tą drugą, tak? Gdzieś tam napastnika sezonu. Wiedziałem, że gdzieś tam się będę liczył w grze, aczkolwiek nie byłem pewny. Natomiast piłkarze z sezonu to jest dla mnie absolutne zaskoczenie. Jestem bardzo szczęśliwy i miło, że koledzy po fachu gdzieś na mnie zagłosowali. To jest coś wspaniałego.
Kamil prezentuje podobny gabaryt wyglądowy, tak, że tak powiem, jak Robert Lewandowski, jak Arek Milik, więc idąc śladami swoich młodszych kolegów byłby w stanie pewnie gdzieś się pokazać. Oczywiście jest tutaj niezbędny pewien łut szczęścia i trafienie na odpowiedni klub, tak jak trafił Robert w Dortmundzie czy Arek w Ajaxie.
Kamilowi życzę wszystkiego najlepszego, to jest bardzo dobry, techniczny, mądry napastnik i na pewno od dnia dzisiejszego będziemy na niego inaczej patrzyli. I on też musi zdawać sobie sprawę, że dzisiaj nad nim jest trochę presji. Umiejętności ma, bramki widzi, także życzę wszystkiego najlepszego.
Cały sezon powtarzałem zawodnikom, że nasza siła to jest drużyna, że indywidualnie nic nie osiągniemy, a jako zespół możemy osiągnąć wiele i dzisiejsza gala to potwierdza. Nagród jak na lekarstwo, prawda, ale to jednak my jesteśmy największymi zwycięzcami tego sezonu, jako drużyna.
Ten miesiąc maj, cały miesiąc maj, no pozostanie mi długo, długo w pamięci. Już początek jeszcze ten finał Pucharu Polski. Tak się zaczął miesiąc maj. Mało przespanych nocy, dużo, dużo nerwów, emocji nie do opisania. No i zakończyliśmy mistrzostwem, więc fantastycznie.
Trzecie miejsce w Białymstoku było uznane za ogromny sukces. Większość chłopaków jest na dorobku, większość chłopaków chce się uczyć i chce trenować i nie było narzekania, po prostu trzeba było jak najlepiej się koncentrować na kolejnych meczach i zdobywać punkty i tak właśnie się działo.
Na pewno wyróżnienie jest to fajna rzecz i wypada się tylko z tego cieszyć. Na pewno to, co mówiłem też wcześniej, że żałuję, że ojciec mi nie dożył tej chwili, że mógł po prostu tą statuetkę postawić sobie na biurku, ale tak to jest w życiu, trzeba, życie idzie dalej i brać po prostu los trenera w swoje ręce dalej.
Cieszy mnie ta nagroda przede wszystkim. Zostałem wyróżniony przez ludzi, którzy obserwowali cały ten sezon. Taka nagroda, która po jakimś sezonie mówi o czymś.
Ekstraklasa w 37 odsłonach to na pewno ciekawy system rozgrywek, który powoduje wiele emocji. To potwierdzają zarówno statystyki kibiców, którzy przychodzą na mecze oglądać je na żywo na stadionach, jak i tych, którzy zasiadają przed telewizorami. To olbrzymie emocje, to fajny kawałek polskiej piłki. No i oby tak było w przyszłości.